To, co dzieje się ostatnio z Dani Alvesem, wygląda jak jakiś zespół stresu pourazowego. Zresztą sami zobaczcie, kim się stał. Dani Alves to jeden z najwybitniejszych brazylijskich piłkarzy dwudziestego pierwszego wieku i nie boję się stwierdzenia, że w swoim prime był najlepszym obrońcą na swojej pozycji w historii piłki nożnej. Jednak jego wizerunek znakomitego prawego obrońcy i piłkarza między innymi Barcelony i P S G został zszargany, gdy młoda kobieta oskarżyła go o gwałt. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sąd Najwyższy w Barcelonie skazał go na cztery i pół roku więzienia, a także zapłatę stu pięćdziesięciu tysięcy euro odszkodowania. Po wyroku od piłkarza odwrócili się praktycznie wszyscy, a Alves swego czasu miał majątek, który był wart sześćdziesiąt milionów dolarów. Na skutek oskarżenia i całej sprawy utracił praktycznie wszystko, a w więzieniu spędził łącznie czterysta trzydzieści dni. dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Alves został uniewinniony, a sąd uznał, że zeznania oskarżającej go kobiety nie są wystarczające do podtrzymania wcześniejszego wyroku. Teraz piłkarz odnalazł się w nowej roli. Jak sam twierdzi, zawarł pakt z Bogiem i pojednał się z nim, a jego świadectwo można oglądać na filmie z jednego z kościołów w Gironie. Wygląda na to, że cała sprawa odcisnęła na nim znaczne piętno i znalazł ukojenie jako kaznodzieja Słowa Bożego.